Witajcie kochani serdecznie. Dzisiaj postanowiłam nagrać się dla Was, bo wiele, wiele osób się tym nie interesuje i nie wie, a my mamy już informacje z różnych krajów, co się dzieje. I e, mam taką prośbę, żeby wszyscy, wszyscy, którzy e, pragną tego przejścia na nowe, czyste, żeby wszyscy telepatycznie wysyłali tą prośbę o przyspieszenie zrzucenia tej powierzchnej powłoki, żeby to szybciej się odbyło, ziemskiej powłoki. I w tym bardziej wesprzemy energię naszej planety, żeby wiedziała, że, że podtrzymujemy ją przy nadziei. Nadzieja to oznacza też e, poród na nowe, nadzieja na nowe. I to by było fajnie, e, właśnie takie intencje, taką e, myślami wysyłać to, wspieramy Matkę Ziemię, przyspieszamy właśnie do, do narodzenia się w dobrym. Dlaczego? E, są już potężne protesty, protesty tutaj w Hiszpanii. E, wczoraj rozmawiałam, bo byłam w klinice weterynarii, z Toni rozmawiałam, więcej się dowiedziałam, o co chodzi. Ustawy. Ustawy, właśnie jak się w Davos, jak się spotykają te nierządy, gadziny, to właśnie dzieje się potem coś, już mają plany. Zobaczcie, z roku na rok coś innego wymyślają, żeby męczyć ludzi i teraz zwierzęta. A pamiętacie z Michałem sesję? Przypomnę, jak mówił, że karuzela rozkręca się coraz szybciej, tak? Gadziny są w popłochu i nie wiedzą, jak się pazurami jeszcze ci, co są, utrzymać. Z Olą, z Aleksandrą ostatnia regresja. Przesłuchajcie, dokładnie się wysłuchajcie, o co w tym wszystkim chodzi. Tam jest, to są potężne informacje. No i poza tym wam przekazujemy z białej bazy z Simone informacje na bieżąco i zbieramy już znowu z pytania i będziemy szli dalej na bazę. Chodzi o zwierzęta. Wychodzą y, y, zarządzenia. Y, tam już są, mówię tu o Hiszpanii w tej chwili, są już podane y, y, w Senacie. Y, nie wiem, czy już to przeszło, czy nie.
Dochodzi do likwidacji zwierząt. To znaczy się odcięcie człowieka od zwierząt. I teraz wam powiem, jakie tutaj jaja są, że chcą zlikwidować kury, tak? Jeżeli chcesz jakąś tam jedną, dwie kurki, to musisz się zameldować w ratuszu, jakieś przejść przeszkolenie, że potrafisz kurkę utrzymać i kurka musi być zarejestrowana, nie możesz mieć więcej kur. No naturalnie to wszystko kosztuje. E, teraz z kurami, córka mi dzisiaj z Niemiec się zgłosiła, Tania, powiedziała, że u nich jest to samo. E, e, Weronika z Polski dzisiaj mi się nagrała, że ogłosili, że jest w Polsce ptasia grypa, przyjeżdżają ekipy i gazują kury. E, w południowej Ameryce palą całe farmy kur. E, w U S A, jak żeśmy się dowiedzieli, e, zostało kurom dostarczona e, żywność, pasza. Coś w tej paszy było, że kury przestały znosić jajka. Kto tam jeszcze gdzieś ma jakieś kurki, to są w sprzedaży dziesięć jajek, piętnaście dolarów kosztuje. E, Teraz co, dlaczego, dlaczego chodzi o kury, wam zaraz wytłumaczę. Już mamy te informacje też, dlaczego nam chcą zabrać jajka ze stołu. Teraz tak, tutaj w Hiszpanii i w Niemczech już to samo się dzieje, wam po kolei powiem. E, chcą zlikwidować, że w żadnym mieszkaniu nie możesz mieć ani pieska, ani kota, nawet malutkiego ptaszka. Chcą tego zabronić. E, psy nie mogą się rozmnażać. E, e, hodowcy ptaków, e, no w ogóle zwierząt, e, po prostu to ma upaść, nie? E, teraz tak, co mają e, dzieci, w jakich mają warunkach żyć starsi ludzie, jak oni się cieszą, jak jakiś kotek jest piesek, tak, to należy do naszego doświadczenia, to jest miłość. Zwierzęta nam przetwarzają energię, tak? E, e, potężne są tutaj w Madrycie demonstracje, tutaj w Denia tak samo potężne demonstracje. Wszyscy rolnicy, e, e, ochrony zwierząt, wszystko idą, weterynarze na barykady. O co tu w tym wszystkim chodzi? Teraz tak, jeżeli mają wysyłać jakieś tam komisje, mają sprawdzać, <laughs> kto w domu ma jakie zwierzęta. <laughs> Na przykład koty, mi powiedział Toni, że chcą tak zrobić, jak przyjdzie tu komisja, a tutaj ja mam plus minus, bo doliczyć się nie mogę tych kotów, które przychodzą z dziczy na jedzenie. Zawsze punktualnie o piątej godzinie mam grupy po dwóch stronach i tam już jest, e, mają jeść e, suche i puszki i tak dalej.
I e, chc, e, chcą, żeby wszystkie koty były zaczipowane. Wykastru-, ja kastruję wszystkie, żeby właśnie się nie rozmnażały w tych ilościach, co na początku było. I, jak, I teraz żądają, że wszystkie koty, które tutaj przychodzą, mają być zaczipowane, więc ja jestem już na to gotowa. Niech mi ktoś przyjdzie, to powiem, złap te koty, zaczipuj i zapłać. Ja nie. To są hiszpańskie koty, a ja tylko im pomagam, wspomagam. Wszystko. Także będzie cyrk, jak to przejdzie, no to jest potężne. Kto ma, na przykład mi powiedział Toni o psy Doberman, znacie tą rasę? Em, em, ubezpieczenia chcą wprowadzić za jednego psa sześćset euro ubezpieczyć trzeba, a jak ten pies ugryzie kogoś, sześćset tysięcy euro kary. <laughs> sześćset tysięcy. Także co gadziny planują, to się nie mieści w głowie. Ja już, y, ja się z tego śmieję i śmiejmy się my wszyscy, tylko nie poddajmy się. E, wracam do jajek. Mamy informację, dlaczego to, co podali za darmo, nie zafunkcjonowało tak, jak oni oczekiwali. Czekali w większości pomór, jak to się mówi. Dlaczego? Odkryli, że kurze biał, białko, białko z jajka niweluje działanie tego, co dali za darmo. Rozumieliście to? E, Stani by wam lepiej wytłumaczył, bo on ten temat odebrał i, i ma to. Także zgniły Zachód robi z ludźmi, z człowiekiem to, co sobie zażyczyli. Odgórne, odgórne marionetki działają. Także ci wykonawcy, podwykonawcy, e, zgnijecie od tego sami. A żółtka mają potężną wartość dla naszych ciał fizycznych. Dowiedzcie się. I oni na siłę teraz chcą to zlikwidować, co im niweluje ich darm-, darmową dostawę do ciał fizycznych dla ludzi.
Nie można się poddać. Nie możemy tego sobie zabrać. Wiadomo, że e, ci, którzy... <clears throat> Aha, teraz jest w Niemczech. Jak masz sześćdziesiąt lat, nawet ze schroniska kota ani psa nie dostaniesz. Jak pracujesz, nie wolno ci żadnego zwierzęcia mieć w domu. E, no, z kurami to samo. Także trzymajcie się mocno swoich siedzeń. Jak teraz nie ruszycie, to już nigdy. Tylko jedna intencja, żeby ta planeta Ziemia jak najszybciej się wyłuskała spod gadziej skóry. E, zabrali nam słońce, wyśmiewali się, co tam lata po niebie, co to są opary od samolotów. Zabrali słońce? Zabrali. Manipulują pogodą? Manipulują. E, chcieli podatki od ocieplenia, w odwrotności jest chłodniej. Nawet na Teneryfie, wyspa Teneryfa, Gran Canaria, przez całe miesiące zimowe turyści się zwalali, żeby tam, czy renciści wygrzewali się, już wygrzewać się nie mogą, bo się ochłodziło, tak? U nas też my mamy, luty zawsze był deszczowy, ale nie, jest, jest chłodne powietrze po prostu, tak? Mieliśmy w grudniu dwadzieścia osiem stopni, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, w styczniu jeszcze szło i teraz nagle też mamy niebo za, zafajdane, jak to się mówi, i to czynią. Robią z nami człowiekiem, co chcą. E, zabiorą jajka, zabiorą białe mięso, każą jeść robaki. Dowiedzcie się, co te robaki czynią w ciałach fizycznych. Mają strychninę. Zdaje się, Stani mi mówiła, zapomniałem, chyba o strychninę chodzi, tak? Także y, odbudowują y, automaty bankowe, żebyś nie korzystał z, z gotówki, idziesz do banku, żeby wszystko z kartą przyciska, jak konduktorzy nas robią, zęby, między zęby kartę. Jak karta ci odetną kartę, nie masz nic, nie zapłacisz, nie masz nic, tak? E, pytam się, jak długo? Jak długo? Tych marionetek ile jest? Aleksandra w hipnozie przekazała, przekazaliśmy wam, tak? E, dlaczego? Niech tu kto przyjdzie mi wygazować kury, to karate metody są tutaj. I tą rurkę z gazem ten kombinezon wsadzę. Uwierzcie, do tego jestem gotowa. Także jeżeli nie ruszycie tyłkami, jeżeli siedzicie w tych wiadomościach, co pokazują, a powiedzieli wam, że w Rumunii było potężne trzęsienie ziemi ostatnio, Nikt wam tego nie powiedział? Szperajcie w internecie, znajdziecie wszystko, tak? Skąd są te trzęsienia ziemi? Jak to się stało? Dlaczego? A tam w Turcji i, i, i w Syrii Kurdowie. Tam właśnie na terenach Kurdowie są. Dlaczego? Szperajcie, dowiadujcie się prawdy. Nie idźcie na łatwiznę, że wam ci z tego szkiełka powiedzą. Tak jak powiedziałam, tam wam co reklamują, co wam każą. Róbcie odwrotnie. Tak? E, już mózgi są tak zmanipulowane u ludzi, że oni idą. Nosicie Rydzykowi, dajecie, akceptujecie, że dostają tam miliony katariarzy. Dlaczego to akceptujecie? Przecież to, jest, <laughs> to są gadziny. E, dlaczego cicho siedzicie o tych zakonach, zakony, zakonnic? Dlaczego cicho siedzicie i, i nie mówicie prawdy, co tam się dzieje? To są więzienia. Kobiety są bite. Zabierane są papiery. Im nie wolno wyjść. Nie, nie mają odwiedzin. Na kolanach pucują podłogi. Też rodzą dzieci. Te dzieci lądują gdzie? I jeżeli teraz nikt nie poruszy tyłka, to gadziny przyjdą po was. Przyjdą po was. To, co nam zabierają, na końcu zostaniemy my, człowiek. I sięgną po nas, bo to potrzebują tego. Także to był przekaz, który mam nadzieję was poruszy. Mało kto o tym mówi. Wszyscy tam nadawają, nikt o tym nie mówi, nie wspomni. Dlaczego mamy mieć zabrane jajka? Tak. A no, dlatego. Także otrząśnijcie się. Każdy się poddaje, no jak, no przyjdzie mi tam zagazuje jakieś tam e, e, mama, jakieś tam parę kur, to on by był pierwszy zagazowany. Wierz mi. Z tym pojemnikiem, z którym przyszedł, to ma na łbie i nie wyjdzie już stamtąd. Także e, nikogo nie buntuję. To jest mój bunt. I żeby wami troszeczkę wstrząsnąć, obudźcie się. Zabiorą wam wszystko, już wam ogrody nie każą wam tego, tamtego sadzić. Zioła już wam pozabierali, tak? E, ile już lekarstw brakuje. Były dobre lekarstwa, syropy na, na ciężkie kaszle. Szukajcie ich. <laughs> Już ich nie dostaniecie. Jest wam po kolei zabierane wszystko. Także e, no jeszcze pokrzywy może rosną. To korzystajcie chociaż z nich, suszcie, róbcie sobie soki. E, Rolnikom zabierają tak samo wszystko. Za chwilę nie, nie będzie, nie będzie jabłek, nie będzie kartofli, nie będzie warzyw. E, tak. Będzie jałcha do picia. Ta, co z obór wypływa i, i tam nie będzie już co wypływać, bo i, bo i to pozabierają. Tak? Także kochani, trzymajcie się, dbajcie o siebie. Jeszcze Wam na zakończenie taki typ dodam, bo zapomniałam w ostatnim przekazie, jak mówiłam, żebyście sobie rozmasowywali te worki pod oczami, w jaki sposób. Kto nie słyszał, wróćcie do poprzedniego mojego nagrania. Poza tym, jak myjecie ręce, nie korzystajcie z ręcznika. Te wilgotne ręce przed, przecierajcie sobie twarz. Dostarczajcie wilgoć z waszych rąk, z wody. Stój przed lustrem i weź sobie mokre ręce, przejedź po twarzy. Zobaczysz od razu, co się dzieje. To tylko taki ode mnie typ, bo dzielę się z wami to, co jest dobre. Tego nam jeszcze nie mogą zabronić naszych rąk, ale może i, <laughs> i, i to będą zabraniać, nie wiem. Także zapraszam Was na bazy. Czyńcie Was coś dla siebie, oczyszczajcie się z programów, które, które jesteście załadowani, zmienia wasze umysły i stajecie się baranami, tak, baranami, nie bykami. Jak ktoś by się poszedł do byków, chciał nimi zarządzać, stratują. Bądźmy tymi bykami, stańmy się tymi bykami, nie baranami. Zmieniajmy nasz pogląd bycia tu i teraz i wysyłajmy intencje. To korzystajcie z laboratorium. Fajne rzeczy się dzieją od razu, bo już nie ma tego, co wam pomoże. Kto wam pomoże? W tej chwili sami sobie musicie pomóc. Na to wychodzi, a wracamy do naszych pierwotnych informacji. I te informacje mamy w sobie i przyszliśmy z nimi. Jedni wam przekazują, jedni wam dają. Korzystajcie, ale bzdury zostawcie. Zostawiajcie bzdury. Nieraz tu mi wchodzą jakieś tam nagrania, to jest zgroza dla mnie. Proszą rodzice, bo na lekarstwo nie mają pieniędzy dla dziecka, dziecko umiera, ileś tam tysięcy lekarstwo kosztuje, czy operacja. Ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę. Ale są e, e, nawołania e, tu na zrzutki, na bzdurę. Bzdurę. Nie na zdrowie. Jeżeli chodzi o zdrowie, to ja mam zrozumienie, każdy z nas. Ale na bzdury, zrzutki e, zastanówcie się, czy już człowiek jest tak ogłupiały, e, że czyni to bezwiednie, bez przemyślenia.
Dobrze. Chciałam to powiedzieć, to mnie cisnęło i chcę, żeby jak najwięcej, jak najwięcej z nas przeniosło się w to nowe, ale o to musicie wy sami zadbać, tak? Ja tylko wam mogę mówić. I jeszcze jedna sprawa. Jeszcze mam na tyle materiału, że ze stani mieszamy moje olejki. Nie wiem, czy ja dostanę więcej produktów, bo jak wszystko zamykają, a dużo zamykają już, nie wiem, czy dostanę. Mam jeszcze zapas. Jeżeli ktoś chce, zamawiajcie teraz. Tak? Czy, czy, czy krem Gracja od mojej córki Sara. Ja wam włożę tam kontakt. E, tak samo wam proponowałam e, do Leszka z lnu, jeszcze jest. E, dobre, zdrowe rzeczy, bo musimy zadbać o nas samych, żeby być zdrowym, tak? E, jakieś e, koce z baranów, to jak oni zniszczą zwierzęta, to nie będzie nic z wełny. Wierzcie mi, tak? E, jeszcze do tych wariatów, którzy podjęli się produkcji e, żywnością z robakami, to żebyście w jak najgłębszy dół zapadli, że wy to proponujecie, kasę robicie na, na truciźnie. Jakaś wariatka, widziałam, ktoś zrobił telefonicznie na walentynki, robi czekolady z, z robakami. I żeby nikt nie kupił, ona wpieprzy to sama, bo włożyła w to kasę. Po prostu nie, nie dajcie się wrobić, nie kupujcie tego. Jeżeli nie będzie kupywane, to nie będzie produkcji. To jest takie proste. Tak. E, chcieli pozmieniać ciała fizyczne, co im się w części udało. Zmienili genetykę człowieka na zwierzęcią i dlatego dają robaki, bo zwierzęta jedzą robaki. Nie bierzcie tego. Jedzcie białka z jajek. Żółtka jedzcie. <clears throat> Najlepiej żółtka w takim płynnym stanie, bo to jest, to jest powstanie życia. Wszystkie informacje są w żółtku. I to jest dla nas dobre. Białko. Jedzcie. Nie wiem, takie są słynne bezy z białka robione, takie ciasteczka bezy. <laughs> Mi się wydaje, że już chyba ich się nie dostanie, bo oni nie chcą tego dostarczać, żeby człowiek to jadł, tak? Pamiętajcie o naszych dzieciach, o naszych potomkach, tak? Nie wiem, co tu jeszcze dodać, co ująć. Jak my o siebie nie zadbamy, Gadzina o nas nie dba, ona od nas chce, żąda i nakazuje. A my przyszliśmy jako wolne istoty i chcemy odejść jak, jako wolne istoty, tak? Bo y, te żniwa, które gadziny zbierają, tak? A do tego jeszcze dodam właśnie, bo bym zapomniała, tu w Hiszpanii chcą tą ustawę y, przepuścić, żeby właśnie kury y, pozabierać. Nie wolno ci kury zabić nawet. No to chyba wychodzi, że weźmiesz kurę i wrzucisz pod auto, wtedy możesz z niej skorzystać. Kury wygonić, a za zabicie szczura, jak zabijesz szczura, ktoś to zobaczy, doniesie pięć tysięcy euro kary za zabicie szczura. To kury wyprowadzić, a do domu wprowadzić szczury. Zobaczcie, jak gadzina dba o swoich towarzyszy, bo wszystko, co jest złe dla człowieka, to jest gadzie. Oni nam tu sprowadzili e, właśnie reptyliańskie różne, takie to, co e, nam szkodzi, jest złe. Oni dostarczyli tu na ziemię. Nie wszystko jest, zostało dostarczone ze światła. Ze światła to, co synchronizuje jedno z drugim. Dobra, szczura nie można zabić, <laughs> pięć tysięcy euro. No i, i, i wiele więcej takich bzdur. Węża na pewno też nie możesz jakiegoś, nie możesz tego, tamtego, nie. No, gadzie dbają o siebie. Także chcą uczynić z nas robotów, a robot to jest zaprogramują i robisz, co oni chcą, tak? Jesteś człowiekiem, zadbaj o to, żebyś został na ten moment. I zapraszam jeszcze raz, czyńcie coś dla siebie teraz. Jest na to czas. Pozdrawiamy Was serdecznie, tu nasza cała grupa i do usłyszenia. Będę Wam przekazywała na bieżąco. Namaste.